Dzień dobry. Wielki Piątek. Skończyli bębnować o wpół do dwunastej w nocy. Tam u góry, zaraz wam pokażę. I zaczęli bębnować o siódmej rano. Wiem, że oni robią to na zmianę, czy oni idą, jedzą kolację, śpią pięć godzin i bębnują dalej. Ale <clears throat> tak już powiedziałem wieczorem, że już rozumiem to określenie Semana Santa. To jest autentycznie cały tydzień obchodów. I nie zrozumcie mnie źle. Ja też się wychowałem mocno w kulturze katolickiej i ja byłem zawsze, co roku na Triduum Paschalnym i bardzo lubiłem te obchody, bo one były takie wzniosłe. Ale trochę od tej praktyki odszedłem i to w ogóle dla mnie to już jest jakby next level, nie? Bo to nie jest jakaś tam droga krzyżowa po osiedlu, tylko to jest autentycznie dzień, dzień chodzenia z tymi e, wielkanocnymi platformami, e, grania muzyki. No i po prostu niektórzy chcieliby sobie pospać. A nam tutaj nie wyszło. Myślałem, że tam obudzi nas piękny wschód nad tymi górami. Niestety jest pochmurno. Jakieś dwanaście stopni. Ale mamy organizacyjny poranek i się nigdzie nie śpieszymy dzisiaj. Musimy tylko dojechać do Albacete podczas drzemki. Także do drzemki tutaj sobie jesteśmy. Pewnie pójdziemy do tego miasteczka tam na górę, pod ten e, zameczek i kościół, które widzieliście oświetlone wieczorem. Natomiast póki co kawusia. Kochanie, wypowiedz się tutaj dla widzów, co myślisz o tych bębnach.
Pierdolę. Wytniesz to, nie?
Nie wstawię.
Um, jest interesująco, powiem wam. Skończyli grać podobno o przed pierwszą w nocy, a zaczęli grać o piątej nad ranem. Kto? Dlaczego? Z jakiego powodu? Znaczy ja rozumiem, że są obchody wielkanocne, ale nie wiedziałam, że aż takie. Jest interesujące. Nie, świeci słońce, leży sobie na naszej sztucznej trawie z naszego domu, czyli mam wspomnienie domu. Wypiłam już drugą kawę, którą sobie zaparzyłam, bo mamy podłączenie do y, energii, elektryczności.
Tak, Ola lubi tylko takie kempingi, na których jest prąd.
Ogólnie powiem wam tak, moje odczucie jest takie. Da się tu żyć, ale to nie jest dla mnie.
To cały morał.
Powiem wam, że potrzebny był taki jeden dzień, żeby się ogarnąć. Tu mam bio, bo segregujemy. Kupiliśmy w Portugalii, nie mówiłem wam, ale kupiliśmy trzy torby. Myśleliśmy, że to mandarynki, ale to są <laughs> pomarańcze, które nie wyrosły. Ale no widać, że przynajmniej nie pryskane, ani jakieś takie ten. No nieważne, trzy torby, gdzie każda była, myślę, że po trzy kilo za pięć euro. O, jakieś Bernardyny na mnie, na mnie szczekają.
Jakiś debil rzuca w tłum petardy, kelner donosi rum jak Bernardyn.
Także wyrzucamy, ale powoli się organizujemy, jemy wczesny lunch, Chloe idzie na drzemkę, no i w drogę do Albacete. Też bardzo fajnie, bo spędziliśmy miły poranek, pobawiliśmy się na macie. Jedyne jeszcze, czego nie skorzystałem z tylnej, z tego bagażnika, co tak zapakowaliśmy po full, to mata do jogi, ale <laughs> chyba zaraz się jeszcze trochę porozciągam, bo jak mam dzisiaj prowadzić, to, to lepiej się trochę porozciągam. Chyba najpiękniejsza sprawa całego kamperowania. Hej, zatrzymamy się? Jasne. Stacja? Jasne. Zatrzymujemy się. I coś będziemy jedli. Uzupełniamy białko. Był bar. Może nawet działa, ale dzisiaj jest zamknięty. O, a Chloe ucieka balon. Piękna sprawa. Do Albacete jeszcze pięćdziesiąt minut. Witamy na kolejnym noclegu. Wielki Piątek. Kamper za nami. Tam już mamy jakichś sąsiadów. I ogólnie to tam jest miasto, które się nazywa, Hiszpanie by powiedzieli Chinchilla, ale też niektórzy pewnie powiedzieli Szynszyla. Kolejne fajne miasto z murem, z zamkiem. Przejdziemy się na spacer pewnie. Najpierw idziemy szybko na stację, a później się chyba ubierzemy cieplej i pójdziemy na górę.
Lepsze były te P R L-owskie na rurkach, się nie łamały. Południowa Hiszpania to coś więcej niż tylko słońce i plaże. To kraina, która zaskakuje na każdym kilometrze. Podczas naszego przejazdu przez północną Andaluzję, aż do Chinchilla de la Mancha, odkryliśmy miejsca, które nie istnieją w przewodnikach. Bezkresne widoki, wzgórza porośnięte oliwkami, miasteczka zawieszone na skałach. Wszystko jak z filmu, ale na żywo robi jeszcze większe wrażenie. I muszę to powiedzieć, mimo że Ola miała tutaj wątpliwości i powiedziała, że jej się nie podoba. Kamperem naprawdę świetnie się tu zwiedza. Owszem, nie jest łatwo zaparkować w centrum, a najpiękniejsze miasta często nie mają żadnych oficjalnych miejscówek dla kamperów. Ale właśnie wtedy zaczyna się magia, bo najlepsze noclegi to te na dziko, z widokiem na góry, przy dźwiękach cykad, z własną kuchnią i winem z lokalnej winnicy. Dzień dobry. Poranek w Chinchilli. Dzisiaj bardzo szybkie ogarnianie, czyli Chloe śniadanie, my kawka i jedziemy nad morze, bo w Deni jest dwadzieścia jeden stopni. Nie wiem, czy wam się uda Ola zobaczyć. Ola jest gdzieś tam. Ola pomacha? O, macha do was, tak. Mm, bardzo ładny zachód wczoraj mi się udało nagrać. Tu jestem przy jakichś oliwkach. W sumie pierwsze takie spanie na dziko, ale bardzo w porządku. Mm. Ja to lubię taki bezkres, jak widać. A w Andaluzji jest tyle zawsze bezkresu.
Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność i jak łódka brodzi. Jakby ktoś olbrzymowi golił brodę z drutu. Żeż ja pierdolę.
Że to się jedzie taką drogą. Po lewej pięćdziesiąt kilometrów nic, po prawej pięćdziesiąt kilometrów nic. To jest piękne w tej Andaluzji. To jest po prostu piękne. Zamek jest, kamper jest. Wszystko, co potrzeba, jest. Także szybka kawusia i lecimy nad morze.
Będziemy robili o o. O o. Oba.
No i właśnie z tym jest, słuchajcie, najwięcej roboty. Tankowania, nie tankowania, opróżniania. Ale dobra, godzina czterdzieści i będziemy na Costa Blanca.
No zobacz, jak tak piękny krajobraz z góry.
Hmm, wiem to, co dlatego nagrywam.
Dziewczyny, wy tam widzicie coś?
Nic nie widzę. Dzień dobry, witamy spod Konsuma. A jak Konsum, to znaczy, że jesteśmy gdzie? W prowincji Walencja. Przynajmniej wiem, że konsumy są tutaj, nie wiem, czy gdzieś jeszcze. Pilnuję tu jedną ręką dziecko, jedną ręką wam robię content. O tak. Trochę wieje, ale jest ciepło. Mogą się przebrać i nie pada.
No i witam na Camp Alano, chyba tak to się mówi. Jest taki cypel niedaleko takich miejscowości jak Szabia i Denia i Gandia. Jest ładnie, jest ciepło. Jak zawieje, to nie jest tak fantastycznie, ale zobaczcie, jakie chaty. Takie, oni to nazywają tutaj na Costa Blanca takim ich Malibu. Yy, mamy jakiś kilometr do najbliższego miejsca, gdzie są klify. To takich ładnych jakieś dwa i pół, ale mamy jakieś trzy godzinki, więc idziemy pospacerować. Kemping na noc, taki full dzisiaj z prądem, ze wszystkim, żeby się wyszykować na niedzielę wielkanocną. Yy, jest trzydzieści pięć minut od nas, dwadzieścia osiem kilometrów, także wydaje mi się, że będzie super. I tutaj wiem, że jeszcze idziemy gdzieś coś zjeść. Póki co taksi dla Chloe gotowe. Fura stoi, jak widzicie, parking pusty, bo to centrum handlowe jest zamknięte. Wielkanoc jest naprawdę dobra, jeżeli jesteście ok z zimnymi temperaturami wieczorem, bo co? Bo można mieć miejsce, bo jest przed sezonem, takim sezonem, sezonem, więc super sprawa. No i co, niezły ten widok, nie? Restauracja El Mirador w punkcie Camp La Nou. Gadałem od rana o tych klifach, że jedziemy na klify. Było trochę kłótni, trochę sprzeczek, ale chyba było warto, co? Rodzinka w środku czeka na jedzenie. Ja bardzo chętnie bym poszedł po moje zimne piwko, ale to zaraz, bo kilka przemyśleń po ilu? Po pięciu dniach bycia w kamperze razem z rodzinką. Słuchajcie, jest naprawdę mało miejsca na wszystko. I nie wiem, może Ola będzie chciała się dorzucić do wszystkich, e, wszystkich moich gdzieś przemyśleń i wrzucić pięć groszy, ale póki co jest trochę podziębiona e, i też nie domaga z głosem, więc w sumie ja jestem trochę twarzą tych naszych vlogów wyjazdowych. No ja wiem, że czasami, żeby zobaczyć taki widok, to trzeba się poświęcić i pojechać niewygodnymi drogami, trochę zboczyć z trasy, nie mieć od razu miejsca kempingowego, no bo sorry, ale w takim miejscu, okej, można gdzieś na dziko stanąć, ale ogólnie na przykład jak się pojedzie na kamping, to na kampingu już nie będzie restauracji, no więc trzeba do restauracji z punktem widokowym przyjechać, a później trzeba na kamping pojechać. Ale wiecie, gdy ma się małe dziecko, gdy wszystko jest na czas wyliczone, bo my naprawdę nie chcemy podczas tego wyjazdu przestawiać Chloe rutyny, no to czasem dochodzi do, do spięć. I nawet tutaj dotarliśmy do tej restauracji, zaparkowaliśmy specjalnie wcześniej, znalazłem taki parking, który widzieliście, puściutki, ale trzeba było dojść do tej restauracji dwa kilometry.
Gdzieś dzieckiem, które po pięciuset metrach chce ci wyjść z wózka, no i nie ma chodnika na poboczu, no to nie jest łatwy temat, no nie? I ogólnie taki wyjazd, ja mówię, to jest aktywny wypoczynek. No a wypoczynek typowo fizyczny, że nic nie robimy, jedziemy w czerwcu, a teraz jest aktywnie, więc ja jestem trochę zmęczony, obolały, śpię na małym, naprawdę wąskim kawałku materaca w nocy, ale z kolei chcę przyjechać do takiego miejsca, bo ono mnie bardzo po prostu ładuje energetycznie. Za jakieś czterdzieści pięć minut, godzinę pewnie ruszymy w stronę naszego kempingu. To będzie ostatni kemping, bo jutro <laughs> zaparkujemy pewnie po prostu pod ogrodzeniem u naszych dobrych przyjaciół, gdzie będziemy po prostu spędzali razem Wielkanoc w kilkanaście osób. Nie wiem, czy cokolwiek będę nagrywał z tej Wielkanocy, może po prostu Wielkanoc sobie zostawimy jako taką prywatę. Natomiast no, wszystkie te punkty, po których tu jeździmy, są na pewno warte tego po prostu, żeby jechać. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, jak z górki to może sto kilometrów na godzinę w aucie, gdzie ma się generalnie wszystko, więc to jest komfortowe, że ma się wszystko, można sobie stanąć gdzie się chce, no ale z drugiej strony są jakieś dyskomforty. Jak się dobrze wyśpię gdzieś w domu już u nas, to pewnie przyjdzie czas na jakieś większe podsumowania, ale póki co jemy lunch, czy tam wczesny obiad, późny lunch i cieszymy się po prostu tym widokiem. Mam nadzieję, że podoba Wam się też.
Ktoś jest głodny.
No dobra, to co, jak sobie was schowam tutaj w schowek, to może będę w stanie dla was coś nagrać. A chciałem wam nagrać, że jedziemy na nocny, na nocny camping. Pewnie widzieliście podczas vlogów jakieś ujęcia z drona. No więc jako niedoświadczony droniarz, osoba, która widziała tylko zawsze, jak inne osoby coś nagrywają, ale zawsze na vlogach u innych podobały mi się ujęcia z drona i myślę, że one po prostu dają taki przekaz next level na temat miejsc, gdzie się jest. Wiedząc, jak Andaluzja jest piękna, jak piękne miejsca chcieliśmy odwiedzać, stwierdziłem, że czas się szarpnąć, żeby content był dla was lepszy. No i zdecydowaliśmy się razem z Olą po kilku filmach na coś bardzo podstawowego, wręcz takiego dla ludzi tworzących, ja bym powiedział po prostu filmiki, content marki osobistej, żeby po prostu było jakieś ujęcie na rolkę, na reelsa i tak dalej. No i kupiliśmy, chyba to jest najnowsze wydanie od firmy D J I, czyli D J I Flip.
Jest to dron trochę inny od tych, które znacie, ponieważ ma te swoje propellers, te skrzydełka, ochronione, e, właśnie takimi plastikowymi kołami. Więc nie ma samych tych skrzydełek, tylko właśnie ma te kółka, które są taką ochroną. No i też bardzo fajnie się rozkłada. To też od razu drona uruchamia i tak naprawdę ja mogę wcisnąć guzik i on będzie gotowy do wystrzału, będzie leciał w zależności od tego, jaki ma włączony tryb. Co jest fajne, czego jeszcze nie miałem okazji przetestować, on ma dwieście czterdzieści dziewięć gramów, a podobno od dwustu pięćdziesięciu gramów jest jakieś prawo, które nakazuje rejestrację dronów. No więc nie muszę się bać. I powiem wam tak, szczerze, już mi spadł ze trzy razy, ponieważ on rusza z dłoni i może tak wylądować na dłoni. No i raz wylądował na dłoni, ale zawiało. I on już wyłączył skrzydełka i pizgnął na podłogę z półtora metra, ale nic mu nie, się, się nie stało. I raz zawadził o coś, bo mnie śledził i chyba zawadził o znak. Więc też w tym nie jest taki omylny, jeżeli chodzi o te przeszkody. Ale jest to bardzo fajny sprzęt. Nie wiem, ile w złotówkach my zapłaciliśmy, lekko ponad czterysta euro z Amazona. Przyszedł kolejnego dnia, bo to też już na ostatnią chwilę miałem zapisane miesiąc wcześniej przed wjazdem. Kupić drona, kupić drona, kupić drona. No i oczywiście co Paweł prokrastynował? Obudziłem się w środę przed wjazdem, trzeba kupić drona. Ale dron przyszedł kolejnego dnia. No i w porównaniu z jakimś tam Mavic Pro, który waży kilogram, jest wielki, ma turbo długą baterię, nagrywa jakieś cudawianki niewidy, jest turbo szybki, ale jest za ponad dwa tysiące euro, to wydaje mi się, że to naprawdę, naprawdę robi robotę. No i można nim sterować właśnie z telefonu, można włączyć tryb śledzenia, jakieś tam wystrzał w niebo i tak dalej, ale też oczywiście jest z kontrolerem. Jeżeli chce się polecieć gdzieś dalej, żeby nie zerwało wam połączenia na Bluetooth, no to wtedy do, macie też kontroler, który zaraz wam pokażę. Zjeżdżam jakąś serpentyną akurat, więc może być ciężko. Jest kontroler, gdzie wsadza się telefon u góry, no i trzeba się bawić, ale dużo łatwiej jest robić kilka guzików na raz na tym, czyli powiedzmy na przykład obrót i lecenie, niż na telefonie. No i też tutaj to takie pokrętło do obniżania, podwyższania kamery jest dużo lepsze niż to, które jest na ekranie aplikacji. Także gdyby ktoś był ciekawy, czym nagrywamy, to jest to D J I Flip i naprawdę póki co po kilku dniach jako podstawowy droniarz mm, jestem z niego bardzo, ale to bardzo zadowolony. Witamy w Formentera del Segura, ostatnim noclegu. Jednak się szarpnęliśmy na bardzo długą trasę.
Dojechaliśmy dosłownie minuty po ósmej, Chloe już była bardzo zmęczona, więc tak naprawdę tylko zaparkowaliśmy, podłączyliśmy prąd, wiecie, zrobiliśmy tam podmiankę, wyjęliśmy rzeczy z typu fotelik, wstawiliśmy stół do siedzenia i wyszliśmy, bo Ola zaczęła myć Chloe. Mam nadzieję, że się nam nie odbije i w przyszłym tygodniu będziemy mogli normalnie kłaść dziecko spać, ale ona już taka nawet była, że wyszła z tego fotelika i wiecie, normalnie dziecko byłoby full energii po dwóch godzinach jazdy, a ona już po prostu... Także wyszliśmy na drineczka do El Pantanico. Pokażę wam zaraz jakieś czterdzieści coverów, w sensie osiem dziesięć stolików i mówimy, o jak pusto. I pan się pyta na wejściu, hej, macie rezerwację? My mówimy nie, a on, a bo jesteśmy w full zarezerwowania. My co? No ale to jest Hiszpania, tutaj się je późno. Na szczęście są stoliki z beczki na zewnątrz, więc jesteśmy na drineczkach. To wszystko jest dzisiaj zarezerwowane.
Tutaj go łatwiej nalepisz z tego.
Chloe, wyślesz tacie buziaczka? Jeszcze jednego? Mm. Super. Niedziela, Wielkanoc. Rano. Idziemy się ogarniać, żeby dobrze wyglądać. Eee, jajko zjedzone, zaliczone rodzinnie. A na trzecią jedziemy na grilla. Także ja już się tak trochę ogarnę. W końcu mam jakąś koszulę nawet, słuchajcie, i eleganckie spodnie. Koniec dresowania na dzisiaj. Ale jeszcze trzeba spuścić wodę, napełnić wodę, opróżnić szary pojemnik. Ale po tygodniu idzie się przyzwyczaić, jakby to jest takie, wiecie, trzeba to zrobić codziennie i tyle, jak sprzątanie chaty. Także idę się trochę upiększyć, żeby wyglądać, podstrzyc i jedziemy. Wielkanoc. No i tak. A już uszykowany? Chloe też. Idziemy jeszcze na placyk, bo robimy szaszłyki na grilla dzisiaj, więc tam potrzeba chwilę spokoju w kamperowej kuchni, więc idziemy na placyk, który jest gdzieś tam pięćset metrów od nas. I za to, słuchajcie, można naprawdę docenić Hiszpanię. Zobaczcie, jak ten dom się rozsypuje na to miasto. Ale dzieci? Placyk mają sztos. Statek piracki jest.
W Boże Narodzenie moczyłem stopy, to żeby nie było, na Wielkanoc też zmoczyłem. Po to się żyje w Hiszpanii.
Soft sands under feet, waves touch like a beat. Golden skies all around, where the love is found. Breezes whisper a song, nights that never feel wrong. Moonlight dances so bright in this endless night. Beach vibes calling with the tide, we're falling into sunset dreams, where everything gleams.
Ponieważ do gości dopiero na piętnastą, to tak jak mogliście widzieć, tu zaparkowaliśmy kampera, a tutaj się bawiliśmy przez jakieś półtorej godziny. To jest fantastyczne, jeżeli jest tak mi blisko miejsca jak tutaj, jesteśmy w Guardamar. Kiedyś już byliśmy w jednej z knajpek, nagrywaliśmy dla was vloga, gdy byliśmy z, w odwiedzinach u naszych przyjaciół z kanału Na Bogato przez Świat. Teraz jedziemy do nich po prostu na wielkanocnego grilla, ale zabawa była przednia, dziewięćdziesiąt minut, można sobie stanąć, szybkie trzepanie, leżaczek, głośniczek, drineczek. Można żyć, także Wielkanoc jak najbardziej udana. Dzień dobry w poniedziałek wielkanocny. Miałem już zakończyć vlogowanie, <laughs> natomiast jeszcze rzeczy, które się nie przydały i robota wielkanocna. A mianowicie bardzo niepraktyczną rzeczą jest ta szczelina, gdy macie małe dziecko. No i poleciały tam najpierw kredeczki. Mówimy, dobra, kredeczki spoko. Poleciały tam dwa magnesiki, spoko. Natomiast dzisiaj rano, jak się odwróci od małego dziecka na pięć sekund, to na przykład może tam wpaść telefon. Mój drugi telefon. No więc bierzemy się do roboty razem z teściem i <laughs> rozkręcamy kampera.
Jak widzieliście, misja uratowania telefonu się udała. Kamper rozkręcony, skręcony. Udało się też wyjąć sześć kredeczek, z czego jestem zadowolony, bo Chloe będzie miała czym rysować po drodze, bo wypiździła wszystkie kredeczki. Więc jesteśmy w Santa Poli i mamy jeszcze godzinkę czasu, zanim musimy odstawić naszych gości na lotnisko, więc idziemy na churrosy. Jest otwarta jedna churreria. Zaparkowaliśmy na jakimś centrum handlowym i idziemy na churrosy. Słuchajcie, co miejsce to obyczaj, co do churrosów. Po pierwsze mamy selección de churros, bo tam są trzy rodzaje. Są churros, są pepitas i jeszcze takie kuleczki, których nigdy nie jadłem. Ale oczywiście poprosiliśmy o czekoladę do moczenia. Zobaczcie, jakie genialne beczułki na czekoladę dam. Są dwie porcje, więc pół kilo czekolady. Oczywiście tego nie zjemy, ale sam fakt, jak to jest genialnie zapakowane, bardzo mi się podoba. Także oryginalnie. Jemy i jedziemy. Dobra, słuchajcie, czas jechać do domu. Odstawiamy teściów na lotnisko, a ja się przytulam do kółka na jakieś osiem godzin. Sierra Nevada przed nami, trzysta niecałe do domu. Fura stoi, idziemy jeść. Już jesteśmy w trójkę. Skarba, jak się czujesz? Czyżby wymielił cię kampering z mężem i rodzicami?
Wszędzie dobrze, ale w domu, domu najlepiej, tak mówią, nie? Mój głos wciąż jest piękny.
Hmm. Tak, Ola wciąż nie odzyskała głosu, więc jakiś wywód może dogramy później. Słuchajcie, jeżeli chodzi o aspekty kulinarne na tym, na tym vlogu, no to bardziej hiszpańsko się nie dało skończyć. Ze mną są same nogi generalnie, same szynki. Chloe się nawet zajada. Także jak najbardziej sprawdzone miejsce. Gdzieś po środku trasy między Alicante a naszym domem.